Otyłość stała się chorobą cywilizacyjną. Dotyczy ona już około siedemdziesiąt procent Polaków. Nadmierna masa ciała prowadzi do szeregu dolegliwości, szeregu chorób. W skrajnych przypadkach może prowadzić nawet do śmierci. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, czym jest otyłość, o tym, jak jej zapobiegać, o zdrowej diecie bogatej w składniki odżywcze, z ekspertem, który na co dzień zajmuje się pacjentami w oddziale leczenia otyłości, z autorką książki Nadwaga, otyłość i psychologia. Psychologiem, specjalistą do spraw samoregulacji odżywiania się i psychologii otyłości. Bardzo zawiłe tutaj tytuły, więc ja sobie pomagam. Dzień dobry, witam serdecznie panią doktor Małgorzatę Obarę-Gołębiowską.
Dzień dobry.
Pani doktor, czym jest otyłość? Jakie ma przyczyny?
Tak, otyłość jest problemem wielowymiarowym, także przyczyn jest wiele. Rozpocznijmy od przyczyn biologicznych. Jest ich również wiele, chociażby geny, które mogą sprzyjać nadmiernej masie ciała albo też problemom ze zrzuceniem tej masy ciała. Ale mamy też różnego rodzaju choroby towarzyszące, które również mogą powodować różne kwestie hormonalne oczywiście, to co powoduje właśnie wzrastanie masy ciała, no i problemy z jej, z jej redukcją. Czyli tu mamy taką grupę czynników, ale no wszyscy wiemy o tym, że otyłość, nadwaga, otyłość to są problemy cywilizacyjne. Cywilizacyjne, czyli mamy kolejne przyczyny, czyli niedostatek ruchu, aktywności fizycznej i niestety niezdrową dietę, niezdrowy sposób odżywiania się. No ale tutaj również muszę wspomnieć o przyczynach psychologicznych. Także również one mogą no tak współwywoływać nadwagę, otyłość czy nadmierne przejadanie się.
Mhm. Mhm.
Ale to jest dosyć też zawiły problem i wielowymiarowy.
Mówimy o bardzo, bardzo wielowymiarowym problemie.
Tak.
A czy otyłość to są tylko skutki fizyczne, skutki dla naszego ciała, które my możemy faktycznie zobaczyć, czy jakieś jeszcze inne, skoro jest to problem tak złożony?
Mhm. Mhm. Tak, Pani wspomniała też o tym, że rzeczywiście otyłość skraca życie, że może nawet prowadzić w niektórych przyczynach, może być bezpośrednią przyczyną, pośrednią, bezpośrednią, ale, ale śmierci.
Do śmierci.
Także przyczyn takich fizycznych jest bardzo wiele, prawda? Czyli wszelkie choroby znowu cywilizacyjne, nowotwory, choroby układu krążenia, one również mogą być powiązane z nadmierną masą ciała, z niezdrowym odżywianiem się.
Mhm.
Także tu jest mnóstwo takich konsekwencji właśnie natury medycznej. Ale też mamy, tak jak wspomniałam o przyczynach psychologicznych, też mamy konsekwencje, konsekwencje psychologiczne, konsekwencje społeczne. Tutaj chociażby praktyka kliniczna, badania pokazują, że depresja, lęk to jest coś, co bywa efektem nadmiernej masy ciała w powiązaniu z tymi czynnikami społecznymi, prawda? Czyli zjawisko dyskryminacji, stygmatyzacji osób otyłych.
Brzmi bardzo poważnie.
Mhm.
Czy w takim razie, skoro już wspomnieliśmy o diecie, możemy powiedzieć kilka słów na temat tej diety? Ona powinna być bogata w składniki odżywcze, w owoce, warzywa, ale też w jakichś proporcjach, tak?
Mhm. Tak.
Warzyw mniej, owoców więcej, czy odwrotnie?
Tak, ja cieszę się, że Pani akurat wspomniała o tych owocach, no bo tak, mamy teraz lato, później będzie jesień, także jest to taki okres, kiedy rzeczywiście tych naszych, tak, mamy rodzimych tych naszych owoców, na które czekamy czasami przez cały rok, wreszcie je mamy, mamy ich dużo, także no, nie dziwmy się, że, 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 że po prostu mamy na nie ochotę, że mamy na nie ochotę, no bo też ważną kwestią jest to, żeby czerpać przyjemność z życia, również z jedzenia, tylko tak róbmy to, że tak powiem, z głową.
Mamy ich najwięcej. Mamy na nie ochotę.
Także no, wszyscy, znaczy wszyscy wiemy, że owoce, warzywa są zaraz po ruchu, zaraz po aktywności fizycznej są na samym dole piramidy, tak, piramidy zdrowia, czyli tutaj przede wszystkim one muszą występować w naszym jadłospisie.
Piramidy zdrowia.
Ale tu jest taka uwaga, cztery do jednego mniej więcej, czyli tutaj wygrywają warzywa, czyli rzeczywiście tutaj możemy, tak, czyli tutaj em, zachowujmy umiar we wszystkim.
Mniej owoców.
Umiar jest zawsze wskazany, jak wiadomo, natomiast jeśli chodzi o warzywa, to tu możemy być bardziej elastyczni, natomiast no, jeśli chodzi o owoce, to bądźmy bardziej ostrożni. Znaczy, ja uważam, że to jest bardzo, naprawdę bardzo cenny, bardzo dobry nawyk, kiedy ktoś decyduje się, żeby zastąpić jedzenie słodyczy, które są źródłem no, pustych kalorii bardzo często, żeby zastąpić się jedzeniem owoców. To jest bardzo dobry pomysł, to jest bardzo cenny nawyk, no ale również tutaj umiar jest konieczny.
Owoców. Umiar.
Ale dlaczego konieczny? No bo tak, czereśnie to jest nasz taki przykład. Nasz sezonowy, sezonowy owoc teraz akurat.
Zaczynają się właśnie.
Tak, mamy taki czereśniowy czas, no ale proszę pamiętać o tym, proszę sobie to wyobrazić, że w kilogramie czereśni, no a no, myślę, że wiele osób nie miałoby problemu ze zjedzeniem kilograma.
Nie, na pewno nie.
Ja bym nie miała, pani, no nie, obie, tak, to ustalmy, nie miałobyśmy, tak, poradzimy sobie z tymi czereśniami, no ale niestety w kilogramie czereśni jest mniej więcej tyle samo kalorii, ile w tabliczce mlecznej czekolady.
Ja na pewno nie. Poradzimy sobie.
No i no właśnie, a jak wiadomo, każdy o tym wie, mnie, znaczy wiemy o tym powszechnie, tak, znaczy powszechnie, miałam na myśli to, że powszechnie wiadomo jest to, że jak będziemy codziennie jeść tą, tą tabliczkę czekolady, no to to może no, potem zakończyć się, tak, tak nie skończy się to dobrze.
Ja nie wiedziałam. No tak. Nie skończy się to dobrze.
No ale z czereśniami, z owocami też tak może być. One są bezsprzecznie źródłem bardzo cennych składników odżywczych, no ale tutaj zachowajmy umiar zdecydowanie.
Czyli w kilku zdaniach, gdybyśmy mieli podsumować. Ruch, zdrowa dieta bogata w warzywa i owoce z przewagą warzyw i możemy powiedzieć o wysypianiu się.
Tak jest. Tak, zdecydowanie.
Tak, dobrze, że Pani o tym wspomniała. Tak, kiedy jesteśmy niewyspani, kiedy nasza noc jest, tak mówiąc potocznie, zarwana, wtedy rzeczywiście trudniej jest nam powstrzymać się przed zjedzeniem no, pewnych dodatkowych na przykład posiłków, prawda? Zwłaszcza jeżeli są smaczne, jesteśmy niewyspani, to często nasz humor jest troszeczkę gorszy, no i wtedy, no tak, i wtedy naturalnie też wiele osób pociesza się za pomocą jedzenia.
Zgadza się.
Czyli jeśli przesypa-, przesypiamy prawidłową em, liczbę godzin, no to wtedy jesteśmy bardziej tacy wytrwali w przestrzeganiu takich prawidłowych zasad zdrowego stylu życia.
Taką mamy nadzieję, że tak. będą się Państwo do tych zasad stosować. Nie przesadzajmy z owocami, dbajmy o siebie.
Mhm.
Bardzo serdecznie dziękujemy za porady i za udzielenie nam wywiadu.
Dziękuję również.
Wszystkiego dobrego. Również dla Państwa zdrowia przede wszystkim. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.